Rozpoczynamy w takim razie pierwszy mecz na nowym balansie w Warcrafcie 3. Czy dzięki tym zmianom, jakie widzieliśmy w ostatnim patchu, elf okaże się być najlepszą rasą? Ork no niekoniecznie. Ork według mnie na nowym balansie będzie miał troszkę problemów względem tego, co było. No a zaraz to się wszystko okaże. Naprzeciw siebie mamy dwóch świetnych zawodników, ColorFul przeciwko Infi. Infi jeden kiedyś z najlepszych, znaczy najlepszy hum swojego czasu na świecie. Wygrywał humem wtedy, kiedy to było niemożliwe dla innych. ColorFul aktualnie jeden z najlepszych elfów na świecie. Myślę, że gładko takie top 2. Co ciekawe, powiedziałem, że Infi kiedyś był jednym, znaczy najlepszym humem swojego czasu, ale aktualnie gra orkiem.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Infi aktualnie jest zawodnikiem, który nie mainuje jednej rasy, próbuje grać kilkoma rasami naraz. Ale aktualnie chyba najlepiej czuje się orkiem i jak widzimy tutaj właśnie wybór padł na terasę. Zagrany Farseer, daleko widzący, Bale Ponuruki, whatever, jak zwał, tak zwał. Co ciekawe, mamy zagranego Farseera, który nie jest przyjęty jako taka typowa meta przeciwko elfowi. Zazwyczaj widzimy w tym matchupie Blade Mastera.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Z drugiej strony łowca demonów, Demon Hunter. Bohater, który no, będzie miał troszeczkę łatwiejsze życie przeciwko Farseerowi niż przeciwko Blade Masterowi, tak mi się przynajmniej wydaje, ale zaraz zobaczymy, czy może ten wybór też bohatera, właśnie takiego, tego, którego tutaj widzimy, czyli Farseera, nie jest może spowodowany tym, że gramy na tej mapie Hammer's Fall, mapa, na której Farseerem można sobie bardzo fajnie creepować na początku gry, chociażby te środkowe kampy, gdzie za darmo można ściągnąć dwa fajne przedmioty i do tego drugi poziom bohatera.
Wróg zaatakował wojska gracza.
ColorFul, pierwszy przedmiot, rękawice żwawości, które dostały buffa. Od tej pory rękawice żwawości dają 3% więcej ataku szybkości niż w poprzednich patchach. Według mnie była to zmiana totalnie niepotrzebna, ale pewne osoby z pewnego community za zachodniej granicy forsowały tę zmianę. Cholera wie po co. Według mnie jedna z głupszych zmian, jakie widzieliśmy. Jest to zmiana, która bufuje dwóch bohaterów, czyli właśnie Demon Huntera i tak naprawdę Blade Mastera.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ale niech będzie, jak już jest wprowadzone. Tym bardziej tutaj mamy bardzo fajny teraz combo, rękawice żwawości oraz ciżemki zwinności. Te dwa przedmioty, można powiedzieć, że troszeczkę ze sobą się łączą. Czyli jeden ma wpływ na drugi. Mamy od Infiego w końcu drugi poziom, szpony plus 4, pierścień ochrony plus 4, jest harasowanie, pierwsza studnia skancelowana. Do tej pory jeszcze elf tak naprawdę niczego nie stracił poza studnią. Dosyć szybko była wysadzona, więc surowców też dużo nie stracił. O, proszę bardzo, zabite dwa wispy, jeden za pomocą chaina, drugi dobity przez siepacza.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzeci Wisp, czy zostanie uratowany, uratowany, postawiony dom łowców. Demon Hunter cofnął się ze swoimi łuczniczkami czterema do obrony. Czy uda się zabić tego oto siepacza? Czy będzie blokowanie za pomocą wilka? Tak jest. Będzie blokowanie, czy nie będzie blokowania?
Oblega nasze miasto.
Nie będzie blokowania. Mana Burn za 47 punktów na widzącym, na Farsirze. Troszeczkę tutaj mała wymiana punktów życia u jednego i drugiego zawodnika. No i co będziemy mieli tutaj zagrane?
Wróg zaatakował wojska.
Czy będą zagrane driady? Czy będą zagrane niedźwiedzie? Infi co nam tutaj zagra? Czy będzie drugi Shadow Hunter? Podwójna bestiarnia! Podwójna bestiarnia! Czy będzie jakiś Firelord? Proszę bardzo! Co to za dzikie strategie? Nowy patch, nowe zmiany, nowy Warcraft, nowe życie, nowa nadzieja na to, że Warcraft znowu będzie grą na topie. Zobaczymy, może będą jakieś ciekawe strategie, które przyciągną większą ilość graczy, widzów, sponsorów, pieniędzy, szejków, Dubaj, turnieje, miliony. Drugi poziom prawie już na Firelordzie, różdżka kradzieży many. No i będzie mocna presja. Może uda się przechwycić jakąś jedną łuczniczkę, niekoniecznie. Trzeci poziom już Demon Huntera. Cztery studnie w gotowości.
Wróg zaatakował wojska.
Studnie dostały buffa na regenerację many, dzięki czemu można sobie więcej zregenerować many na swoich heroskach. Przynajmniej w takim early game'ie, early mid game. Przejęte kolejne obozowisko po stronie Colorfula, ale on to widzi. Mana Burna wykorzystał na Firelordzie. No, odważnie, odważnie. Też tak naprawdę tutaj wydaje mi się, że Colorful musi uważać, bo jak za dużo obrażeń otrzyma na swoim herosie, to może mieć problem z maną. Tym bardziej, że widzimy, że to będzie granie na T2.
Wróg zaatakował wojska.
Będą driady, nie będzie żadnych niedźwiedzi, więc ta możliwość regeneracji punktów życia na bohaterze jest troszeczkę ograniczona. Driady, fajny pomysł w sumie przeciwko temu Firelordowi. Masa tutaj przywołańców lawy. Pozwala to creepować. Mamy pierwszych raiderów. Siata jeszcze nie jest gotowa. Otoczony! Demon Hunter musi wykorzystać teraz miksturę niewrażliwości. Ma kilkanaście sekund na to, żeby teraz zadawać za darmo obrażenia, ale czy on będzie w stanie tutaj cokolwiek zabić? Sam Demon Hunter nie jest w tym momencie wystarczający, żeby tutaj coś wyciągnąć poza tym jednym siepaczem. W zamian stracona mikstura niewrażliwości, pierwsza łuczniczka. Czy mamy Roota? Czy mamy Roota? Root jest. Root jest na KTG. Czy będzie polowanie na Firelorda? Jest polowanie na Firelorda. Przerzucony TP. I Firelord TP. W zamian zabite dwie łuczniczki. Albo jedna, a jedna łuczniczka. Okej. Ale stracona również mikstura niewrażliwości. To chyba najbardziej boli tak naprawdę tutaj Colorfula. Będzie próba przejścia w T3.
Czyli Colorful wie, że będzie potrzebował in the end, sooner or later, swoich niedźwiedzi, właśnie po to, żeby dać troszeczkę nawet regeneracji punktów życia Demon Hunterowi.
Wróg zaatakował wojska
No i do tego jeszcze jakieś dodatkowe obrażenia niedźwiedzie zadają, no, dosyć duże liczby. No ale widzimy, Infi nie daje odpocząć swojemu zawodnikowi, przeciwnikowi. Polepszenie dla łuczniczek, zasięg na łukach. Cztery łuczniczki, są pierwsze driady. Czy będą dispelowały? Od razu zdispelowały wilki. Zniszczone. Rucik na Raidera. Pierwszy Raider będzie wyciągnięty. DH ma TP. Będzie mógł kupić troszkę czasu. FS nie ma many, więc nie ma chaina. Czy uda się wyciągnąć jeszcze jednego Raidera? To by się bardzo przydało. I nie, nie udało się wyciągnąć tego Raidera. 5 punktów życia. Ucieknie. Demon Hunter pełna ilość punktów życia. Niedźwiedzie powoli są szkolone. Tak naprawdę tutaj czasu potrzebuje teraz Colorful. 2 minuty. Jeżeli Colorful będzie w stanie wytrzymać 2 minuty, zrobi sobie dwa niedźwiedzie, on tę grę będzie w stanie wygrać. Spotkanie w systemie BO3, więc w razie czego to będzie dopiero. Oj, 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 za bardzo wyszedł prawdopodobnie Demon Hunter i niestety nam polegnie, ciężko teraz będzie go wskrzesić. Kurczę, kurczę. Za bardzo. Chciał ratować koniecznie Colorful sobie studnię, ale nie wiem, czy teraz przez to po prostu nie przegra całej gry. Trzeba było chyba poczekać na tego niedźwiedzia. No i teraz właśnie, teraz wyjdzie niedźwiedź, czy uda się uratować? Koniec, GG. All in. Bardzo ładny, znaczy all in, no to w sumie all in był. All in zagrany przez Ifiego, czyli Infiego. Colorful jednak troszeczkę za bardzo stanął z przodu swoim Demon Hunterem, myślał, że studnie może go utrzymają, ale pamiętajmy o tym, że aktualnie Firelord dostał trochę buffów i tych obrażeń zadaje więcej niż kiedyś. Fajna gra. Pytanie, czy to zadziała na innych mapach, zaraz się okaże. Trzy razy zabity bohater. Nice. Dobra, zaraz będzie druga gra. Wjeżdżamy od razu w drugą grę. Kurde, dawno nie kastowałem. Dzisiaj tak sobie powiedziałem, a dawno nie kastowałem. <clears throat> Spróbuję. Ale nie czuję na razie flow w ogóle. Trzeba się wkręcić. Fajna gra, komentarz niekoniecznie. No właśnie mówię, muszę się wkręcić. To jest gra do dwóch. BO3, czyli oznacza najlepszy z trzech gier, nie? Czyli ten, który wygra dwie gry jako pierwszy.
Dziękuję Grime za konstruktywną krytykę. Pozdrawiam. W tej grze postaram się dać z siebie więcej. Z siebie więcej. Może ci chociaż dygnie teraz. Rozumiem, że nawet ci odrobinę nie pobudziłem, ale mam nadzieję, że teraz w tym meczu będę w stanie coś spowodować, żebyś poczuł ciepło. Czy to w klatce, czy to gdzie indziej, trochę niżej. Może nawet takie napięcie, jakie czułeś, kiedy byłeś młodszy, grając w Warcrafta 3 i widząc, jak twój Blade Master zadaje obrażenia krytyczne 250, a nawet i 300. Jak ci siadły dobre itemy. <clears throat> Jedziemy. Gra numer 2, Szaniec Terenasa. Mapa, której dawno nie widziałem, szczerze mówiąc, granej na turnieju. Nie wiem w sumie, kto jest większym faworytem na tej mapie. Pamiętam, że jak grałem orkiem przeciwko elfowi na tej mapie, to w sumie myślałem, że tutaj jest szansa wygrać. Znowu mamy zagranego, proszę bardzo, daleko widzącego Farsira. Skautowanie za pomocą peona. Ciekawe, co tutaj Infi nam szykuje. Czy będzie próbował może ściągnąć, znaczy ukraść kapłana leśnych troli. Przygotowany prawdziwiec wojny też do kripowania. Tutaj za chwilkę podejdzie Wisp, podejdzie łuczniczka, która ściągnie na siebie burzową tarczę, dzięki której elf będzie w stanie dużo szybciej skripować obozowisko. Ale zaraz zobaczymy, czy ten mały zielony gagatek nie pokrzyżuje planów. Łuczniczka powolutku, tak mówię, widzimy, już się ustawia. Peon również, pozycja zajęta przez jednego, jak i drugiego zawodnika i prawdopodobnie będzie próba, co? Przeszkodzenia. Zobaczymy, czy się uda. Zobaczymy, czy się uda. I czekają gracze. Peon próbuje również ściągnąć. Na razie jest skastowana ta tarcza mrozu, lodowy pancerz. Jest Storm Shield ściągnięty na łuczniczkę. To się udało. Blokowanie przez Peona. Peon próbuje zablokować tyle, ile może. Tak długo, jak się tylko da. Jeszcze przetrwał. Biegnie Farseer na harasowanie. Summonowane już pierwsze dwa wilki. Będzie to Fastek. Znowu zobaczymy prawdopodobnie Firelorda. Czy teraz dobrze, z niczego sobie nie zdinajuje. Łuczniczka wyciągnięta w odpowiednim momencie. Ale okej, jednak nie będzie harasowania. Będzie creepowanie, zabieranie środkowych obozowisk. Czwarty poziom. Drugi poziom Demon Huntera już. Rękawice siły ogra. Plus 3 do siły.
Wróg zaatakował wojska gracza.
No i zobaczymy, co tutaj będzie próbował teraz zrobić. O, próba otoczenia bohatera nie udało się. Mamy tutaj stawiane drugie legowisko oczywiście przez Infiego. Demon Hunter nie ma takich itemów, które spowodowałyby smutek u Infiego. Szkoda, że Infi tylko jeden przedmiot był w stanie zabrać. Środkowy kamp teraz powędruje do Colorfula. Wilki skończą tutaj zabijać czarodziejów, nowicjuszy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I teraz, co chciałby Demon Hunter? Co chciał? No chyba powiem wam, mimo wszystko chciałby rękawice, szybkości nie. Szpony ataku. Szpony ataku. Myślę, że rękawice teraz są najlepszym przedmiotem, jaki tutaj wypada. Nie szpony, nie pierścionek, tylko rękawice. Żwawości plus 18% do szybkości ataku. Łuczniczki tutaj przejmują obozowisko, pończe inteligencji. Jest to przedmiot, który później będzie można przerzucić na KTG.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Rękawice żwawości otrzymał tutaj Infi. To są przedmioty, które będzie można przerzucić później na Fire Lorda. Ten Fire Lord będzie miał kopa, będzie miał kopa. Naprawdę. Nie trzeba będzie mu dawać Bloodlusta od szamanów, żeby atakował jak Fire Lord na żądzy krwi. Prawdziwiec wojny coś tam obrażeń zbiera od dwóch leśnych troli.
Wróg oblega nasze miasto.
Infi widzi, co się dzieje, spróbuje pewnie troszeczkę tutaj pokrzyżować plany swojego przeciwnika, ale czy będzie w stanie to zrobić?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zaraz się okaże. Pierwszy troll ginie. Jaki będzie miał przedmiot? Przedmiot mamy jaki? Diadem arystokracji, w miarę dobry item. Diadem jest dobrym przedmiotem. Co prawda tutaj jeszcze chyba szpony plus 8 można było dostać. Osobiście jestem fanem raczej tego drugiego itemu w tym przypadku. Prawdziwiec wojny stracony, więc to nie jest tak, że ColorFul sobie zabrał to obozowisko, ten przedmiot za darmo. Znaczy w sumie całego obozowiska nie zrobił, a stracił drzewca, który później mógłby przejść tu i tu. Znaczy raczej tylko tu, tutaj to już później zazwyczaj jak elf to skrypuje z drzewcem, to tutaj robi rotację bez drzewca, bo po prostu szkoda na to czasu. No i co my tu mamy?
Wróg zaatakował wojska gracza.
Co my tu mamy? Siepaczy kripują murloki. Farseer cały czas próbuje tutaj troszeczkę przeszkodzić przeciwników. Proszę bardzo, w tej grze ColorFul szybciej robi te dwa, ale też mamy zmianę strategii u Infiego. Tym razem zagrany Shadow Hunter, łowca cieni, ale po raz kolejny na dwóch bestiarniach. Czyli znowu prawdopodobnie zobaczymy pusha z masem riderów.
Ściągnięte obozowisko koboldów. Gracze aktywni, jak widzimy, cały czas próbują coś robić na mapie. Nawet nie ma chwili, żeby stali bezczynnie, nic nie robili.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Okej, teraz koboldy można sobie bez problemu sklipować tym oto małym trikiem, który tutaj zrobił Infi. Nie będą kastowały slowów. No niestety basze będą, ale najważniejsze, że nie ma slowów. Zabierane obozowisko tutaj Infiego przez Colorfula. Jaki przedmiot? Jaki to był przedmiot? To była mikstura niewrażliwości. Dobry item. To jest dobry item. To jest dobry item. Co dostanie tutaj Infi? Pierścień arcymaga pewnie chciałby. Pierścień arcymaga, a dostanie szaty maga. Szaty maga też mogą być. Ciekawe, czy Infi przerzuci szaty maga na Farsira. Wydaje mi się, że tak, patrząc na to, jakie ma przedmioty na tym hirku. Zobaczymy, czy tak będzie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Kotek w drodze. Podnosi pierwszy przedmiot. Szaty maga jeszcze nie zostały przerzucone. Wiwerny zagrane. Proszę bardzo. Wiwki. Zwój bestii dla Wiw super. Zwój bestii dla Wiw to bardzo dobry przedmiot. Druid szponów ma już adepta, czyli może używać tutaj regeneracji punktów życia. Może zregenerować Demon Hunterowi 400 punktów życia za pomocą swojej zdolności. Jest pierwszy Creepjack, tak by to można nazwać, niekoniecznie, bo tak naprawdę Infi nie jest w stanie tutaj za dużo zrobić. Ale ciekawe, że on zdecydował się zagrać mas Wiwki.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ciekawe. Kiedy Colorful się zorientuje, że jego przeciwnik robi właśnie taką oto kompozycję? Czy on to już wie?
Wróg oblega nasze miasto.
KTG chyba KTG świadczy o tym, że on dopiero teraz się dowiedział o masie Viv. Będzie zaraz orb kupiony. O, w sumie zniszczenie sklepu sporo by tu pomogło. Ale niestety, nie widzi tego Infi. Zniszczenie sklepu tutaj naprawdę strasznie by utrudniło życie elfowi.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Trzy wiwy, które będą męczyły wispy, creepowanie z wiwką, siepaczami i oczywiście heroesami. Tutaj, jak widzimy, KTG biegnie sprawdzić kopalnię złota, czy może Infi jej nie chce zająć. No i Colorful chwilowo będzie tutaj przygwożdżony w swojej bazie.
Wróg oblega nasze miasto.
No właśnie, te wispy będą teraz cały czas męczone. Mamy grane T3 przez Infiego. Colorful tutaj, no, sfrustrowany pewnie lekko.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Nie dość, że Undeadzi grają gargi, to teraz jeszcze orki zaczęły grać wiwy i męczą mi wispy. Dwa męczące matchupy.
Zagrana aura. Aura cierni. Ciekawy też wybór. Tym bardziej, że tu mamy mało jednostek, które zadają mele obrażenia. O, jest wjazd, jest wjazd. Hex na DH-a. Ale patrzcie, DH w sumie taki trochę ignorowany. Cały czas są bite wispy. ColorFul ma tylko 40-50 drewna. Więc jak na razie w sumie to wychodzi.
Wróg oblega nasze miasto.
Infi, jakie tutaj, kurcze, cheesy nam. <gasps> Brak betonu, a O nie, Infi!
Zaatakował wojska.
Infi, gdybyś ty tutaj miał beton i oczywiście od razu robi beton. A, bo on późno sobie postawił Warmilla też. W ogóle jaki późny sklep. Ja nie mogę. Infi tutaj zagrał tak greedy, że to jest niesamowite. Wyciągnął niedźwiedzia i tak sforsował TP za TP, więc można powiedzieć, że małe zwycięstwo dla orka. Na mapie jeszcze zostało mnóstwo obozowisk. Ten KTG nie będzie tu zbyt użyteczny na te wiwy. Kamień many jeszcze ma Shadow Hunter. Jednak patrzcie, szaty maga pozostały na łowcy cieni. Czyli Infiemu zależy na tym, żeby było dużo heksów, dużo heali, bardziej niż na tym, żeby było więcej obrażeń na Farsirze. No tak naprawdę za obrażenia tutaj są odpowiedzialne wiwy. Jeszcze później jak będzie T3, to trucizna będzie zrobiona wiwką.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Więc tak naprawdę to, czy Farsi zada 1, 2 więcej autoataki, nie będzie miało większego znaczenia.
Oblega nasze miasto.
Tym razem mamy beton! ColorFul. Tym razem mamy beton i ten atak już nie będzie taki prosty, jak był wcześniej. Fokusowanie KTG. KTG zrobił! Zostawił go na chwilę! Infi na chwilę zostawił KTG. Myślał, że go zabije. Dlatego udało się uciec. Zwój bestii odpalony, więc inwestycja była spora. Wyciągnięty niedźwiedź, sforsowane TP. To nie jest tak, że tutaj Infi nic nie zabił, ale mógł wyciągnąć bohatera jeszcze. A jakby wyciągnął Heroesa, to prawdopodobnie skończyłby tutaj elfa u siebie w bazie. Trzeba uważać, trzeba uważać. Polepszenie niedługo nam się skończy, jak tutaj widzimy zatrute włócznie.
Wróg zaatakował wojska gracza.
SH cały czas ma kamień many. Regeneracja, patrzcie, przyzwoicie ta regeneracja many wygląda. Wisior energii jeszcze. Ja nie mogę. Wielka mała sala. Wielka sala postawiona. Tiny Great Hall. Jeszcze księga inteligencji. Ja nie mogę. Jaki zboostowany ten Shadow Hunter jest. No powiem tak. Wygląda to coraz gorzej.
Wróg zaatakował wojska.
Takie all-in, znaczy na pewno Infi gra po swojemu, off-metę można by powiedzieć, ale to działa. Jeszcze teraz większa mikstura many, bez szans. Elf jest bez szans, tak mi się wydaje. Jeżeli elf to wygra, będę w lekkim szoku. Przedmioty, jakie ma tutaj Shadow Hunter, to jest po prostu coś pięknego. Panda zagrana jako trzeci bohater.
I co? Bite driady, odpalony speed scroll. Fokus tutaj wjeżdża na Heroesa, czy mi się wydaje? Ciężko powiedzieć, co jest atakowane. O, jest, znowu, teraz atakowane berserki leśnych troli. Driada zabita. Trzeba się pozbyć AA. Na razie nic Infi nie traci. Wykorzystany zwój leczenia nie wyleczył chyba tej wiwki jednej. Niedźwiedź pożar Kodo. Teraz bite niedźwiedzie, zestafowane.
Wróg zaatakował wojska graczy.
Łuczniczki niestety też autują. Stawiana wieżyczka tutaj już tutaj do bronienia expy. DH próbuje coś zrobić. DH też ma fajne przedmioty, ale czy to jest wystarczające? Zaraz będzie przerzucona mikstura niewrażliwości. DH będzie miał problem nad mana burnować tutaj tego SH. Mnóstwo many, zabity KTG, brak TP. No i tutaj prawdopodobnie skończymy za chwilkę grę. Problem tutaj polegał na tym, że Infi zaskoczył swojego przeciwnika strategią. ColorFul w ogóle się nie spodziewał tego, że prawdopodobnie będą mass wiwy. On pewnie widząc te dwie bestiarnie pomyślał, ok, znowu mass riderzy, to ja robię fastecha w niedźwiedzie. A co mieliśmy? Mieliśmy mass wiwki. Mass wiwki, które jeszcze cały czas latały i niszczyły tutaj wszystkie wispy. Przez co makro Colorfula było tutaj troszeczkę, no, zniszczone, podszarpane. Ale jeszcze elf się nie poddaje, wierzy cały czas, ale Demon Hunter ma tylko trzeci poziom, no za chwilkę będzie miał czwarty, ale z drugiej strony Infi, piąty poziom Farseera, prawie piąty poziom SH, trzeci poziom Healing Wave'a, nie będzie w stanie ColorFul zabijać tych wiwek, nie będzie w stanie.
Wróg zaatakował wojska graczy.
Czy mamy cały czas tutaj jakąś miksturę many? Mikstur many już nie mamy, więc ta walka też sporo tak naprawdę Infiego kosztowała. Wykorzystał i kamień many, i miksturę many. To jest bardzo dużo dodatkowej energii na Heroesku. Zdispelowane wilki, albo wilk raczej. Demon Hunter tutaj jeszcze próbuje sobie coś sklipować, złapać trochę punktów doświadczenia, ale nie, rezygnuje. Nie, jednak to będzie robił. Jakaś księga zwinności, jedna bądź dwie by się przydały i na tym obozowisku, i na tym obozowisku. Infi wjazd! Gdzie są te wispy? Gdzie są te wispy, które tak swoją drogą dostały buffa 5 HP?
Wróg zaatakował wojska.
Ja nie mogę. Normalnie Grady Style. Od razu wszystkie wispy wysadzone. <laughs> Grady Style. O, czy będzie zasięg na Hexa? Jakby był speed scroll, to by go pewnie złapali.
Wróg oblega nasze miasto.
Dobra, przynajmniej tym razem udało się wysadzić wilki. Więc wpadło kilka punktów doświadczenia. Panda niedługo będzie miał drugi poziom. Okej, zniszczony prawdziwie cudów za chwilkę zostanie. Ale tu jest druga baza L tego, orka. 3 towery, to już jest nie do przebicia. To już jest nie do przebicia, tym bardziej dla elfa, który jest zmuszony grać driady. KTG. KTG troszkę tutaj przytrolował, tak mi się wydaje.
Oblega nasze miasto.
Colorfula. Ale w następnym meczu mamy spotkanie Happy versus Focus, więc jeżeli na przykład Happy wygra swój mecz przeciwko Focusowi, to będziemy mieli też ciekawe spotkanie, czyli Infi versus Happy, ale jeszcze nie wyprzedzajmy tak przyszłości i tego meczu. No i mamy GG, raczej wszyscy na to czekaliśmy. Bardzo fajnie zagrane dwie strategie tutaj przez Infiego, niestandardowe, to mi się podoba. Wygranie 2-0 przeciwko jednemu z lepszych elfów aktualnie jakie są. No i co? Ciekawy wynik. Ciekawy wynik, czekamy na kolejny meczyk. Happy versus Focus, a Infi już czeka na zwycięzcę właśnie tego oto spotkania. Ile razy zabił bohatera? 3. Znowu tak samo jak w poprzedniej grze.